Kiedy najbardziej płakałaś z tego powodu?
Witajcie na kanale MEFIland, ja jestem Mefi, a to jest mój land, do którego Was zapraszam serdecznie i cieplutko, w którym oglądamy sobie głupotki. Czasem chillujemy, czasem trochę się triggerujemy. Wiecie, jak jest. Tak wygląda życie. Jak to w życiu właśnie. Zostaw suba, okej? Dzięki. Stęskniłam się trochę za tematami metamorfozowymi i z tej okazji, że się stęskniłam, bo to jest okazja, obejrzymy sobie dzisiaj metamorfozę w stylu i w wykonaniu pani Mai Sablewskiej. Mam nadzieję, że wybrałam wreszcie wystarczająco triggerujący odcinek, bo ostatnie odcinki były całkiem wholesome z tego, co pamiętam, więc mam nadzieję, że dzisiaj wybrałam triggerujący, ale nie wiem w 100%, bo nie chcę sobie robić spoilerów, tylko chcę tutaj, prawda, obejrzeć razem z wami. Także trzymajmy kciuki i wszystkie palce, że będziemy się dzisiaj triggerować. No.
Basia ma 26 lat i całkowicie przestała o siebie dbać. Stres związany z wyjazdową pracą męża i ciężka relacja z własną matką regularnie zajada słodyczami i tyje.
No to teraz zastanówmy się, czy pani Maja będzie raczej naszą panią Basię wspierać i okazywać empatię, czy raczej może ją tyrać na zasadzie, no jak to przestałaś o siebie dbać? Co? Zwariowałaś? Jak to tak można przestać dbać o siebie? Bardzo źle. No ja przewiduję, jak będzie, nie powiem, że nie. Wiecie oczywiście, że tycie to jest największy grzech w tym programie. Nie można mieć nadwagi, nie można mieć i tyle, okej? No.
Że nie jestem kobietą stuprocentową. Że nie jestem seksowna.
Czego ci brakuje?
Może pewności siebie? Mama do mnie powiedziała, że do niczego się nie nadaję, nic nie potrafię, nie potrafię się zająć swoim dzieckiem.
No i słyszycie coś takiego, takie wyznanie. Ciężka, trudna sprawa. Nasza bohaterka ma problemy ze swoją matką, która jej nie akceptuje i ta relacja jest trudna. No i słyszycie takie wyznanie i w sumie co powiecie, co wam przychodzi do głowy? Podnieść tą osobę na duchu, powiedzieć coś miłego, może zadać jakieś pytanie pomocnicze, które będzie miało na celu gdzieś tą osobę zaprowadzić. Jakieś adekwatne pytanie. Wiecie, jakie pytanie zadała pani Maja?
Kiedy najbardziej płakałaś z tego powodu?
Tak najbardziej, no to wczoraj o 16:00. Płakałam z tego powodu. O co kaman z tym pytaniem, guys?
Matka powiedziała, że to nie ma sensu. Nie ma sensu to wszystko, bo to nic nie da. Bo i tak jestem gruba i nie kupię sobie ubrania w normalnym sklepie.
No to mamy na tapecie problemy z matką, ale są też problemy ze starym, ale nie ze starym typu z ojcem, tylko ze starym typu z małżonkiem. No bo słuchajcie, on pracuje jakby na odległość, mają dużo związku na odległość, bo on pracuje w Warszawie 5 dni w tygodniu i wraca na chatę tylko na weekendy, bo nasza bohaterka nie mieszka w Warszawie. Więc nie widzą się 5 dni, potem widzą się 2 dni. I czy to już jest związek na odległość, czy jeszcze nie? Jak myślicie? Ja bym powiedziała, że i tak, i nie. W sumie.
Ufasz mu?
Ufałam mu. A teraz, tak jak nawet były takie insynuacje, że przyjechał na sobotę, na niedzielę do domu, 5 minut się zakręcił w domu, a później pojechał do swojej matki. Bo matka jest pierwsza.
Mami synek?
Tak.
Ale słuchajcie, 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 słuchajcie. Jakby tego wszystkiego było mało, to słuchajcie teraz.
Dawał on wypłaty i myślałam, że całą wypłatę mi oddaje, bo wiadomo. A później się dowiedziałam, że większość wypłaty oddaje swojej matce.
Czajcie? Ona myślała, że chłop jej będzie oddawał całą wypłatę. Czy to tak działa w małżeństwach? Ja już o tym nie mówię. Ja nie mówię o tym, że oddawał pieniążki mamusi. Choć to też skandal. No już lepiej chyba, żeby dawał żonie. Ale gdzie? Gdzie tak funkcjonuje życie, że chłop oddaje babie całą wypłatę? Czy tak jest w Mazowieckim? <laughs> Bo w moim województwie tak nie ma. Ten ślub to się jednak na coś przydaje. Czy wszystkie małżeństwa tak funkcjonują? I where is my money?
Ciężkie to twoje życie.
Wiem, Maja, wiem, ale co zrobisz? Ale dzięki za tę ocenę od razu mi lepiej. Chyba sobie będę puszczać ten fragment odcinka, jak będę miała ten czas w miesiącu, kiedy z całego serca chcę się podołować, posprowadzać na ziemię. To złoto.
Jeden dres, drugi dres. Dalej.
No ziomki z osiedla approved. Ale kochani, a propos dresów, leginsów i wszystkich innych wygodnych ciuszków. Czy wy też tak macie, że jak chodzicie w dresach, leginsach i wszystkich innych wygodnych ciuszkach jakoś dłużej, to potem ciężko wam tak w dżinsach albo w czymś takim bardziej sztywnym w ogóle wytrzymać? Ja ostatnio założyłam dżinsy po bardzo długim maratonie noszenia dresów i leginsów, no bo jednak mieszkam na wsi i moje największe wyjście w ciągu dnia bardzo często to wyjście z psami na spacer, więc nie ma takich wymogów, żebym nosiła jakieś spodnie lepsze niż dresy albo leginsy. No i te dżinsy założyłam, nie? No i te dżinsy, matko kochana, jak mi było w nich źle. Wszystko mnie drapało, wszystko mnie uciskało, jakieś takie sztywne, szwy jakieś. Po co to komu? Dlaczego nie chodzimy cały czas wszyscy w dresach i leginsach? W piżamach. Też tak macie?
Ja najchętniej wyrzuciłabym jej wszystkie ciuchy i kupiła nowe. No i pewnie tak zrobię.
To ja, o mnie, za każdym razem jak otwieram szafę.
Zobacz, to jest t-shirt, w którym byłam na jednym z odcinków. Dawaj.
Całkiem inaczej.
Można? Chciałabym, żebyś ty sama poczuła ten impuls, kiedy tak zaczną ci się podobać ciuchy, że będziesz chciała sama schudnąć.
Czyli jednak schudnąć, no tak myślałam, ale muszę przyznać, że mimo wszystko zbyt dużo szejmowania dzisiaj tutaj nie ma. Jestem trochę zdziwiona.
Czy?
To jest wielki twój atut. Masz coś w tych oczkach, co mnie przyciąga. Rzeczy, nad którymi będziemy pracować. To są uda, brzuszek.
Jak się zdenerwuję, to idą w ruch słodycze.
Trochę przestałaś chyba walczyć o siebie.
Odpuściłam sobie wszystko.
No ale przyszła do programu, to chyba to już jest walka, co nie? Przyszła, bo jest gotowa na walkę, przyszła powalczyć, żeby Maja z nią powalczyła. Ale Maja chce, żeby na finał nasza bohaterka schudła. I dla tego zaprosiła ją na trening personalny.
Będziemy leżeć na brzuchu na piłce.
Jestem zmęczona.
Po 3 tygodniach nadszedł dzień metamorfozy Basi.
A, czyli to jest tak, że oni tam mają trochę więcej czasu między tym pierwszym nagraniem a finałem? 3 tygodnie, tak? Okej, no to rzeczywiście jest czas, żeby na przykład schudnąć, no.
Finałowy dzień wchodzi dziewczyna. Ja mam przygotowane rozmiary 52, a ona mi wchodzi w 44.
A, nie wierzyła w nią, że tak schudnie. No to ja nie wiem, chyba nagrania trzeba przenieść, żeby rozmiary poznajdywać. No klops, klops, skandal.
Ja bym wyrównał ten kolor, zrobił jednolity kolor, nadać jemu głębię. Mam nadzieję, że mnie posłucha i nie będzie już rozjaśniała tych włosów.
I jak tam udało się?
Tak, udało nam się wszystko zrobić.
Zielone.
<laughs>
Tak, będzie. Te ciemniejsze włosy według mnie pasują jej zdecydowanie. Totalnie pasują do jej urody, podkreślają jej urodę naprawdę dużo, dużo lepiej. Pan Tyberiusz zdecydowanie wiedział, co robi. Mam nadzieję, że dzisiejsza metamorfoza tak, no, naszą bohaterką rzuci o ścianę, bo ona się wydaje naprawdę spoko babką, fajną, ciepłą osobą i bardzo bym się cieszyła, jakby ona wyszła zadowolona ze studia dzisiaj. Znaczy wiadomo, nie jest warunkiem tego, żeby ona wyszła zadowolona ze studia, że zostanie rzucona o ścianę. Ale mam oczekiwania co do tego odcinka, to chcę powiedzieć.
Zamieniłam leginsy na spodnie.
Uff, dobrze, że nie odwrotnie, co nie?
Do tego t-shirt z napisem Beautiful.
Bardzo dobrze, jak powszechnie wiadomo, co na t-shircie, to na głowie. A że you are beautiful no matter what they say and words can't bring me down. Widzicie, ja nie mogłabym mieć takiego t-shirta, bo ja bym cały czas chodziła i w kółko śpiewała tą piosenkę. Ja już tak mam, jak coś mi wejdzie, czasem wystarczy, że zobaczę jedno słowo. Jedno słowo i potem cały dzień jakaś piosenka z tym słowem, cały tydzień po prostu mózg zrasowany.
Tygrysem, bo tobie trochę tygrys w duszy drzemie, co?
To mi raczej ślimak. Czy jest wersja ze ślimakiem? W ogóle ten program przypomina mi, że rzeczywiście były t-shirty z takimi nadrukami i one były modne i laski chodziły w takich t-shirtach, bo teraz już się raczej się chyba nie nosi takich nadruków. No szok, teraz bym nie założyła chyba ani ślimaka, ani tygrysa, a wtedy tak. Chociaż ślimaka bym założyła nadal. Ślimak to jednak moje spirit animal.
I t-shirt z tygrysem. Dołożyłam do tego perły. Ja nie wiem, czy to jest możliwe, ale wymyśliłam sobie czerwone usta.
Niemożliwe.
Odważysz się powtórzyć te czerwone usta na jakieś super wyjście, nie obawiaj się, zawsze opuszkiem palca możesz delikatnie wyrównać kontur.
No albo wiecie, taka bagietka higieniczna. Chociaż z mojego doświadczenia wyrównania jakiegokolwiek konturu nie wychodzi. Im mocniejszy jest kolor, tym nie wychodzi bardziej. Maluję, wyrównuję, maluję, wyrównuję, maluję, wyrównuję, wyrównam za bardzo, domalowywuję, potem domaluję za bardzo, wyrównuję i potem się denerwuję. A jak zacznę się denerwować, to zmywam i mówię sobie nigdy więcej! Nie! Po co sobie to robić? Tyle czasu zmarnowałam, pół godziny, 40 minut. Też tak macie?
Maja zaprosiła do atelier męża Basi, by był z nią w tej ważnej dla niej chwili.
Tak? A mamusia mu pozwoliła? Zapytał w ogóle? Do której może zostać? Dobra, przyszedł to fajnie, ale na taką bombę to nie był przygotowany.
Czym dla ciebie jest miłość?
Uczucie, które wiąże dwojga ludzi, będę starał się, żeby ona przetrwała.
Kochasz ją bardzo, co?
Bardzo.
Chociaż może był przygotowany, bo w sumie odpowiedział bez namysłu. Jakby mało który chłop odpowiedziałby na to pytanie bez namysłu. Girls i guys, zapytajcie swoich chłopów, czym dla ciebie jest miłość, kochanie? I dajcie znać, co odpowiedzieli bez namysłu.
Jezu! No te usta to naprawdę. Jednak czuję się o wiele szczuplejsza w tym.
Kurczę, kurczę, tak bardzo chciałam się dzisiaj striggerować, ale nasza Basia wygląda ekstra, jak ekstra laska. Fryzura jej super pasuje, makijaż rzeczywiście dodaje uroku. Wszystko tam gra. Ciuchy, nie dość, że są kobiece, to podkreślają, co mają podkreślić, a nie podkreślają tego, czego nie mają podkreślić. No nie wiem, chyba wychodzi na to, że mi się znowu nie udało znaleźć triggerującego odcinka, a to jest udana metamorfoza. My bad! No ale popatrzmy jeszcze.
Czerwone usta, perły z kotwicą. Cudownie.
No nie, no. Chciałoby się ponarzekać. No bardzo chciałam ponarzekać. Byłam w takim nastroju, że chciałam ponarzekać. Ale ta metamorfoza jest po prostu udana. Ciekawa jestem bardzo, co tam u tej pani Basi słychać po tych wszystkich latach. Widzicie, ci ludzie przychodzą do programu, opowiadają swoje historie, dają kawałek siebie. Jakby przechodzimy z nimi przez jakąś tam podróż i potem odchodzą, znikają i już nigdy więcej się nie dowiadujemy, co tam w sumie dalej. A mogłyby być takie potem programy reunion na przykład, że pani Maja by się spotykała z tymi swoimi podopiecznymi. To byłoby ciekawe. Tyle historii, tyle ludzi. I co było dalej? Tego się nigdy nie dowiemy. Nie dowiemy się tego, co było dalej. Oh. Trzeba z tym żyć. Tak samo jak z tym, że się dzisiaj nie striggerowałam. No trudno, wholesome odcinek. Takie życie. Czasem na wozie, czasem pod wozem. Raz w prawo, raz w lewo, raz w drzewo.
Ach, co ja wam będę mówić? Jeśli jeszcze nie zostawiłeś albo nie zostawiłaś suba na tym kanale, polecam to zrobić. Jeśli odcinek wam się podobał, to możecie go polecić znajomym, na przykład udostępnić albo polecić w jakiś inny sposób. Nic nie sugeruję, ale trochę sugeruję. A ja tymczasem życzę wam miłego dzionka, smacznej kawusi, obiadu. Nie wiem, co tam będziecie teraz robić. Nie moja sprawa, nie moja sprawa. Ale niech wam będzie miło i dobrze. A my się widzimy już niedługo, także trzymajcie się ciepło i do następnego. Pa!